Ładniej, ładniej teraz ten pas. O kurwa.
O, to ten zajebisty skin. O nie, ona się tam...
Aha.
<laughs> Nie wiem, czy widziałeś, ale się no, wleci wleciała w tył.
Ona wlatuje w te paski, no. No to zobaczymy.
Bardzo mi się podoba ta scena i to wszystko.
Mhm.
Okej, let's see, let's see.
Zajebiście to wygląda.
Wezmę Nemesis oczywiście, bo tak. Nie grałem. Nie, bo ja w ogóle nie wziąłem go do ręki na strzelnicy, teraz zdaję sobie sprawę.
A kurwa, bo teraz Nemesis można grać, no.
No.
Ja pewnie każdy będzie Nemesis grał.
No właśnie już słyszę, że ktoś strzela. Palą się, kurwa mać, jak się palą. Ja też się palę. Jezu, ale mi się podoba ta, ta animacja.
Dobra, pierwszy leży.
No kurwa, pierwsza krew dopiero. Uff. <laughs> O, it feels amazing. Ziomek do mnie, kurwa, z respa strzela.
Nie no, jest tam na ciebie, pięknie.
I czemu, kurwa, u nas jest po naszej stronie jakiś...
Kurwa. Co?
Dwóch jest nawet.
U nas?
Po naszej stronie byli, no. Ale zajebałem ich po prostu jak chciałem. Jezus Maria, Nemesis jest zajebisty.
No. Uwielbiam deathmatch. Ja nie wiem, ja, ja się dziwię, że oni i tak wprowadzili wcześniej areny, a, a z, z deathmatchem tak zwlekali.
A nie deathmatch, no.
Zajebiste.
Świetna jest ta animacja, no. Też mi się podoba.
Fajnie, że jak się odradzasz, to nie na spawnie. Tylko, tylko w różnych miejscach.
No. Jezu. Uff, dostał w łeb. Okej.
Okej.
G G.
Zajebiste, zajebiste.
No, fajny tryb bardzo.
O, nie ma...
Nie ma go.
Leży. Kurwa.
Pomściłem cię.
Give me that shit. Mam złotego Nemesisa, kurwa.
Nice.
Ja myślałem, że to kurwa rajdka była, to Gibraltar, okej. No i klas.
Nice. <clears throat>
To teraz? Flatline, S A R.
U, Flatline Mozambik.
No to wezmę to.
Tylko bez Hammerpointa niestety.
No, Hammer Point przemówił.
Kurwa, ona Krabera ma.
Kurwa.
Uff, cudowny nade.
No, przeciwnicy w tej rundzie to mało co robią.
X D.
Krabera mają.
No. Ale zjebałem, ale zjebałem, ale zjebałem. <clears throat>
X D.
Okej. Lmo. Kurwa mać.
Kurwa, no Hammer Point to jest...
No ale nie masz, czy masz?
No mam Hammer Pointa w tym.
Nice, podniosłeś pewnie.
W Mozambiku. W Mozambiku normalnie jest.
No ale to podniosłeś, tak? Złoty jakiś.
Nie, no jak jest Flatline, jest Mozambik.
No ale to jest niebieski przecież. Tam nie ma Hammer Pointa.
A rzeczywiście, kurwa.
<laughs> Hammer Point jest złoty, no.
Ja zgłupiałem. Bo ja widziałem złoto i myślałem, że kurwa celownik jest. Znaczy, że, że, że Hammer Point, a to jest celownik, kurwa.
No bo, bo, bo <laughs> na odwrót, no. Tak, tak.
Nemesis złoty, o kurwa.
No i klas.
<laughs> No akurat tak. Nice.
dziewiętnaście killi. Trochę im z dupy jeśli średniowiecze zrobili.
Trochę tak, no. sześćdziesiąt zabójstw oddziału, nice. No no tak. Tylko tyle może być.
No właśnie.
<laughs> Nieważne.
Ja chcę postać zaczepną.
A zaczepisz się o coś?
Tak.
Tego chuja.
<laughs>
Dobra, gdzie jest kurwa Nemesis? Tu jest Nemesis. Daj mi tą broń, szmato. Ej, chłopaki, chłopaki.
Chłopaki, czekaj ta.
Ja pierdolę, jaki speed! Ej, musimy raz zrobić tak, że, że same Pathfindery weźmiemy.
Nie można.
Ale nie da się.
Czemu?
No bo nie.
Ja i...
Kurwa, nie można tak od pleców.
Sponsorem jest Szef Rex.
Seks!
No ja pierdolę, no.
Szef Seks.
Każdy możliwy strzał z, ze skauta to w koło Pathfindera.
Seks.
Czymś jak Patryk trochę.
<laughs> Jezu.
O, wykąpałem się chociaż. Dobra, nie, muszę zmienić broń. Jak się zmienia broń? Czekaj.
Jak zginiesz, to na górze, w, w prawym, nie, lewym górnym rogu.
Dobrze, wiem, Marku, wiem, wiem, wiem.
No to się pytasz, to ci odpowiadam, o chuj ci chodzi.
Y Dobrze, mówiłem, kurwa, nie pytałem, to było pytanie retoryczne, kurwa, ma.
Nie jest pytanie, jest odpowiedź, no.
To pytałeś czy nie pytałeś, bo nie wiem.
Ja też nie wiem.
Okej. Wybaczam. <laughs> Oj, oj, biedna szalona magii.
Ja myślę, kurwa.
Już nie taka szalona.
Kurwa!
To nie musiał być twój koniec. To był twój wybór.
Fajny Wraith. No kurwa, ile ty masz zdrowia? Przepraszam bardzo.
Do apteki poszedł, to ma dużo.
<laughs> Jak wiemy, w aptece sprzedają zdrowie. No kurwa, w końcu.
A coś ty myślisz, że w aptece, kurwa, sprzedają?
Leki?
Chuja, to, to możesz kupić helfa.
Helfa. Zajebiście szybka linka. Ziu!
Rodacy, wspomóżcie mnie w tej trudnej chwili. Jezu, nas jest czterech.
Oj, ta szalona magii mnie chyba nienawidzi.
My to jesteśmy... My to. My to, my to są najlepsze.
No my to, my to, kurwa.
Tristan, patrzysz na mnie? Patrzysz na mnie, Tristan?
Nie.
Patrz, to patrz, gdzie on, kurwa?
Tam się jeden kopci smalec idzie, wiesz?
No wiem, ale go szukam i go tu nie ma. Tu jest! Znalazłem!
<laughs>
Zabił mnie.
Mają cię na celowniku.
Mają cię na celowniku.
Majo, majo.
Tu, o kurwa! Skoro zbliżamy się do zwycięstwa, to może w końcu tego portalu użyję.
O kurwa, jak mu przez czaszkę. Ale mu przez czaszkę przykurwiłem w baniak.
Okej.
Mają cię na muszce.
O kurwa, bo oni są blisko zwycięstwa, a przegrywali.
Ale my też jesteśmy.
No tak, no ale kurwa, dwa kile.
Ale my jesteśmy bliżej, bo ja mam chłopa przed sobą.
Ej, faktycznie, no. Jeszcze jeden kill.
Nie dajcie się zabić. Nie zgin! Nie zginę. Nie umrę. Umarłem.
Kurwa mać.
No, G G.
Kurwa, no i w pizdę jeża. Chuj mi. Nie, nie gram w to. Obrażam się. Kurwa, nie. Muszę oświecić światło. Muszę zapalić papieros. Nie, obrażam się na tą grę. Nie, nie gram. Nie, nie ma.
Nie.
Nie, nie, nie. <laughs>